Usiądź lub połóż się wygodnie, weź głęboki wdech i słuchając moich słów, zmieniaj swoje podświadome przekonania na temat Twojego poczucia własnej wartości. Od teraz jesteś zajebistą osobą, która nie boi się spełniać swoich marzeń. Wiesz, czego chcesz, nie boisz się iść po swoje. To, czego pragniesz, pragnie cię jeszcze bardziej. Dla najlepszych efektów przesłuchuj tą taśmę codziennie przez co najmniej dwa tygodnie. Jeśli czujesz gotowość na swoją ekspansję i rozkwit, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał po więcej treści pomagających Ci w Twoim rozwoju i w stawaniu się Twoją wymarzoną wersją Ciebie. A teraz jeszcze raz weź głęboki wdech i smakuj moje słowa. Jestem wystarczająca. Wiem, że mogę sobie ufać. Czuję się wspaniale, będąc sobą. Każda część mnie jest cudowna. Zasługuję na wszystko to, co najlepsze. Moja energetyka jest boska. To, czego pragnę, pragnie mnie jeszcze bardziej. Jestem silna. Jestem boska. Podążam właściwą ścieżką. Zawsze podejmuję właściwe wybory. Jestem inteligentna. Jestem piękna. Jestem niesamowita. Akceptuję i kocham siebie bezwarunkowo. Jestem kreatorką mojej rzeczywistości. Zawsze wierzę w siebie i moje możliwości. Jestem zdolna. Z każdym dniem rozwijam się i kwitnę coraz i coraz bardziej. Jestem wystarczająca. Wiem, że mogę sobie ufać. Czuję się wspaniale, będąc sobą. Każda część mnie jest cudowna. Zasługuję na wszystko to, co najlepsze. Moja energetyka jest boska. To, czego pragnę, pragnie mnie jeszcze bardziej. Jestem silna. Jestem boska. Podążam właściwą ścieżką. Zawsze podejmuję właściwe wybory. Jestem inteligentna. Jestem piękna. Jestem niesamowita. Akceptuję i kocham siebie bezwarunkowo. Jestem kreatorką mojej rzeczywistości. Zawsze wierzę w siebie i moje możliwości. Jestem zdolna. Z każdym dniem rozwijam się i kwitnę coraz i coraz bardziej.
Jestem wystarczająca. Wiem, że mogę sobie ufać. Czuję się wspaniale, będąc sobą. Każda część mnie jest cudowna. Zasługuję na wszystko to, co najlepsze. Moja energetyka jest boska. To, czego pragnę, pragnie mnie jeszcze bardziej. Jestem silna. Jestem boska. Podążam właściwą ścieżką. Zawsze podejmuję właściwe wybory. Jestem inteligentna. Jestem piękna. Jestem niesamowita. Akceptuję i kocham siebie bezwarunkowo. Jestem kreatorką mojej rzeczywistości. Zawsze wierzę w siebie i moje możliwości. Jestem zdolna. Z każdym dniem rozwijam się i kwitnę coraz i coraz bardziej. Jestem wystarczająca. Wiem, że mogę sobie ufać. Czuję się wspaniale, będąc sobą. Każda część mnie jest cudowna. Zasługuję na wszystko to, co najlepsze. Moja energetyka jest boska. To, czego pragnę, pragnie mnie jeszcze bardziej. Jestem silna. Jestem boska. Podążam właściwą ścieżką. Zawsze podejmuję właściwe wybory. Jestem inteligentna. Jestem piękna. Jestem niesamowita. Akceptuję i kocham siebie bezwarunkowo. Jestem kreatorką mojej rzeczywistości. Zawsze wierzę w siebie i moje możliwości. Jestem zdolna. Z każdym dniem rozwijam się i kwitnę coraz i coraz bardziej. Jestem wystarczająca. Wiem, że mogę sobie ufać. Czuję się wspaniale, będąc sobą. Każda część mnie jest cudowna. Zasługuję na wszystko to, co najlepsze. Moja energetyka jest boska. To, czego pragnę, pragnie mnie jeszcze bardziej. Jestem silna. Jestem boska. Podążam właściwą ścieżką. Zawsze podejmuję właściwe wybory. Jestem inteligentna. Jestem piękna. Jestem niesamowita. Akceptuję i kocham siebie bezwarunkowo. Jestem kreatorką mojej rzeczywistości. Zawsze wierzę w siebie i moje możliwości. Jestem zdolna. Z każdym dniem rozwijam się i kwitnę coraz i coraz bardziej.
Jestem wystarczająca. Wiem, że mogę sobie ufać. Czuję się wspaniale, będąc sobą. Każda część mnie jest cudowna. Zasługuję na wszystko to, co najlepsze. Moja energetyka jest boska. To, czego pragnę, pragnie mnie jeszcze bardziej. Jestem silna. Jestem boska. Podążam właściwą ścieżką. Zawsze podejmuję właściwe wybory. Jestem inteligentna. Jestem piękna. Jestem niesamowita. Akceptuję i kocham siebie bezwarunkowo. Jestem kreatorką mojej rzeczywistości. Zawsze wierzę w siebie i moje możliwości. Jestem zdolna. Z każdym dniem rozwijam się i kwitnę coraz i coraz bardziej. Jestem wystarczająca. Wiem, że mogę sobie ufać. Czuję się wspaniale, będąc sobą. Każda część mnie jest cudowna. Zasługuję na wszystko to, co najlepsze. Moja energetyka jest boska. To, czego pragnę, pragnie mnie jeszcze bardziej. Jestem silna. Jestem boska. Podążam właściwą ścieżką. Zawsze podejmuję właściwe wybory. Jestem inteligentna. Jestem piękna. Jestem niesamowita. Akceptuję i kocham siebie bezwarunkowo. Jestem kreatorką mojej rzeczywistości. Zawsze wierzę w siebie i moje możliwości. Jestem zdolna. Z każdym dniem rozwijam się i kwitnę coraz i coraz bardziej. Jestem wystarczająca. Wiem, że mogę sobie ufać. Czuję się wspaniale, będąc sobą. Każda część mnie jest cudowna. Zasługuję na wszystko to, co najlepsze. Moja energetyka jest boska. To, czego pragnę, pragnie mnie jeszcze bardziej. Jestem silna. Jestem boska. Podążam właściwą ścieżką. Zawsze podejmuję właściwe wybory. Jestem inteligentna. Jestem piękna. Jestem niesamowita. Akceptuję i kocham siebie bezwarunkowo. Jestem kreatorką mojej rzeczywistości. Zawsze wierzę w siebie i moje możliwości. Jestem zdolna. Z każdym dniem rozwijam się i kwitnę coraz i coraz bardziej.
Jestem wystarczająca. Wiem, że mogę sobie ufać. Czuję się wspaniale, będąc sobą. Każda część mnie jest cudowna. Zasługuję na wszystko to, co najlepsze. Moja energetyka jest boska. To, czego pragnę, pragnie mnie jeszcze bardziej. Jestem silna. Jestem boska. Podążam właściwą ścieżką. Zawsze podejmuję właściwe wybory. Jestem inteligentna. Jestem piękna. Jestem niesamowita. Akceptuję i kocham siebie bezwarunkowo. Jestem kreatorką mojej rzeczywistości. Zawsze wierzę w siebie i moje możliwości. Jestem zdolna. Z każdym dniem rozwijam się i kwitnę coraz i coraz bardziej. Jestem wystarczająca. Wiem, że mogę sobie ufać. Czuję się wspaniale, będąc sobą. Każda część mnie jest cudowna. Zasługuję na wszystko to, co najlepsze. Moja energetyka jest boska. To, czego pragnę, pragnie mnie jeszcze bardziej. Jestem silna. Jestem boska. Podążam właściwą ścieżką. Zawsze podejmuję właściwe wybory. Jestem inteligentna. Jestem piękna. Jestem niesamowita. Akceptuję i kocham siebie bezwarunkowo. Jestem kreatorką mojej rzeczywistości. Zawsze wierzę w siebie i moje możliwości. Jestem zdolna. Z każdym dniem rozwijam się i kwitnę coraz i coraz bardziej. Jestem wystarczająca. Wiem, że mogę sobie ufać. Czuję się wspaniale, będąc sobą. Każda część mnie jest cudowna. Zasługuję na wszystko to, co najlepsze. Moja energetyka jest boska. To, czego pragnę, pragnie mnie jeszcze bardziej. Jestem silna. Jestem boska. Podążam właściwą ścieżką. Zawsze podejmuję właściwe wybory. Jestem inteligentna. Jestem piękna. Jestem niesamowita. Akceptuję i kocham siebie bezwarunkowo. Jestem kreatorką mojej rzeczywistości. Zawsze wierzę w siebie i moje możliwości. Jestem zdolna. Z każdym dniem rozwijam się i kwitnę coraz i coraz bardziej.